Siemano, z tej strony Mc Maniaczek, witam was w moim pierwszym takim, przepraszam, w drugiej reprezentacji serwera Minecraft. I dzisiaj chciałem wam go zaprezentować. To jest serwer Goldcraft, już go tam zaprezentowywałem raz i chciałem wam go pokazać. Tu jest strefa VIP, od razu mówię. Tam jest portal do Netheru. Tam jak sobie pójdziecie, tam są takie schodki do różnych rzeczy. I jeszcze wam pokażę spawn. Spawna wam jeszcze nie pokazywałem całego. Spawn jest nowy, od razu wam to mówię. I no chyba na tyle, dobra. Wbijajcie. I proszę was, wbijajcie. To jest naprawdę fajny serwer i na nim będę grał. Jeśli ktoś chce do mojej gildii, niech pisze mi na koncie YouTube. Dobra. Witajcie. Cześć ziomeczki. Cześć.